Cześć, prezentuję Wam mieszkanie dzisiaj w Benidormie na 24 piętrze, czyli będą spektakularne widoki, bo jest to pierwsza linia. Wchodzimy do kuchni. Mieszkanie jest z drugiej ręki, kuchnia jest całkowicie wyposażona. Tak jak tutaj widać, już stąd prezentują się piękne widoki. Z przestronnego salonu wychodzimy na taras. Bardzo duży taras z przeszkleniem, z balustradą i spektakularnymi widokami. Tu mamy Balcón de Mediterráneo, Isla Benidorm, tam mamy Cala La Finestrat. Piękne widoki. Orientacja apartamentu jest południowa, czyli od godziny 12, 13 mamy tutaj non-stop słońce, aż praktycznie do jego zachodu. Mieszkanie na 24 piętrze, a dodatkowo dwa miejsca postojowe w hali garażowej, komórka lokatorska i mnóstwo udogodnień, które widać na dole. Obiekt będzie wyposażony w różnego rodzaju udogodnienia, takie jak tutaj widzimy, między innymi plac zabaw dla dzieci, taka właśnie zjeżdżalnia, basen. Dodatkowo na terenie kompleksu mamy boiska. Zejdźmy na dół, zobaczymy, jak to wygląda. Siedzę tak sobie tutaj, chcę Wam zaprezentować te wszystkie udogodnienia, ale nie wiem, na co się zdecydować, co zagrać. Słuchajcie, mamy boisko, taki kort do padel tenis, to taka odmiana tenisa. Tu jest typowy kort tenisowy, jest rozciągnięta siatka, jest kort tenisowy. Naprawdę można się tutaj fajnie powyżywać sportowo, spędzić czas ze znajomymi. Mamy kort do koszykówki, siatkówki. Możemy tutaj sobie trochę poszaleć. Nie mam piłki, przykro mi. Właśnie wysiadłem z windy, kieruję się na kompleks basenowy. Chodźcie za mną. Na terenie obiektu znajduje się panoramiczny basen z ładnymi widokami, basen Infinity oraz podgrzewany basen całoroczny. Także na terenie tego kompleksu możecie wynajmować i korzystać przez cały rok. Na terenie obiektu znajdują się liczne miejsca do wypoczynku, do spędzania wolnego czasu w sposób taki aktywny, na świeżym powietrzu. Jest również siłownia, orbitreki, bieżnia, ciężary, rowerki, podstawowe maszyny, ale również sauna. Także ten obiekt ma wiele różnych udogodnień. Pokój taki socjalny dla dzieci, Kids Club oraz sala kinowa. Różnego rodzaju apartamenty z jedną, dwiema, trzema, czterema sypialniami, penthouse'y dwupoziomowe z własnymi jacuzzi, ze spektakularnymi widokami. To jest właśnie Benidorm. W sprzedaży posiadamy wiele różnego rodzaju obiektów na całym wybrzeżu Costa Blanca, Costa Valencia, Costa Calida. Jeśli chcesz pobrać bezpłatny poradnik na ten temat, kliknij w bio, pobierz poradnik. Hiszpania czeka na Ciebie. Adios!